A jestem głupia. Na krótkiej i na zygzaku. O kurwa, on ma plan. <laughs> Oślepi zakładnika, który ma szatę na mordzie. Daję, Damian! O, o, ktoś zostanie zaraz z awki w dupę. Jezus Maria.
<laughs> Jak skoczył, kurwa.
No. Idź na krótką, idź na krótką, idź na krótką.
No i...
Wszystkie F P S-y przesyłam do Adriana.
F P S-owicz.
<laughs>
Kurwa się trafi.
F P S-owi trafić.
Zawodnik chorwacki F P S-owicz.
Ale go. Ale musi strzelać, jak nie ma wrogów. Ale będzie no scope. Jeszcze żyje. O kurwa, czemu nie wziął broni normalnej? Jebaniec! Ogień zaporowy. Haha. O tak, Adrian. <laughs> Co to było?
Uuu.
Czemu wyszedłeś z kryjówki?
Bo myślałem, że poszedł dworem i chciałem go naokoło.
Aaaa.
No, on już daleko był.
I, i, i przeładował broń i skoczył.
A, no, Adrianek, oni już są daleko.
Ten jeden typ na Discordzie. O ty kurwo!
Ty, a może byś zabił tego typa?
<laughs> No, ty, typie na Discordzie.
<laughs> No ja se z nożem macham, kurwa.
<laughs> Kasz?
Skaka.
Kurde, matka granaty urwały mi obie nogi.
<laughs> I dupę.
<laughs> No patrz, matka, już nie chodzę normalnie, patrz.
Ale masz broń normalną na schodach, na schodach, broń.
A, mi granaty głowę urwały. Nie, głowę, nogę.
A to jest jaka pojebana?
No kurwa mać, ty mami doto się kręcisz w dupę. Ostatniej na krótkiej, na krótkiej, na krótkiej. Chociaż masz pięć H P i dziewiętnaście, już nic.
I co? Ja się nie boję.
A ten popełnił błąd. Się urodził.
<laughs>
Synek, jak miał zakładnika i ciebie, to bym zmienił się na zakładnika.
<laughs> Ślepego, ślepego.
<laughs> Każdy byłby lepszy.
Ale bym wziął. Ty jesteś stary, to po co ci stary kolejny?
Love you.
Zium. Zium.
Ty mi popierdala i skacze cały czas.
<laughs> Ty mi to jebany cheater, no.
Piękny granat.
Uuu.
Kto go rzucił? Ojciec, dupa ci się pali.
Jezus Maria Matka.
Blokuję cię jeszcze trochę. Kurde.
Wszystkie nogi mi się spaliły.
<laughs> On się palił, on się palił! Snajperzyna. A, granat, odsuń się! Ktoś odpycha granaty, jakieś powietrze mają czy coś, nie wiem. Pomóż mi, ojciec. Na darku obity bardzo. Na darku obity bardzo.
I krótka, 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 krótka!
A, on padł. Bierz starego.
No.
Ojciec, nie idź tędy, cymbalisto!
<laughs>
<laughs> No nie.
Ty balistu kurwielu.
Boziu, co tu się działo? O, synek kaputnął.
No, wiedziałem, że chuj wyskoczy, ale ty widziałeś smoka.
That's what she said.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, masz famasa, synek, mi się kupiło.
Dziękuję ci za famasa.
Ojcze, jeszcze trzeba powiedzieć.
No tu ławka leży.
Ojcze.
Ktoś coś weźmie, nie?